Cześć, ja jestem Ola Bovska i w dzisiejszym odcinku będę robiła coś, czego nie robiłam od bardzo dawna, a mianowicie będę się z Wami dzielić tym, co mam w szafie. Jakby dziwnie to nie brzmiało, kiedyś y, lubiłam często pokazywać, co noszę, co ubieram, co kupiłam, tak zwane haule lumpeksowe. No i stwierdziłam, że hej, dlaczego nie zrobić tego tutaj, skoro wcześniej to było tak chętnie oglądane. Zebrałam to, co udało mi się kupić na przestrzeni tego roku, wrzuciłam na wieszaki, będę Wam teraz to pokazywać. Mam nadzieję, że Wam będzie się podobać. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, komentarze i napiszcie hej, chcemy haule lumpeksowe, wtedy będę wiedziała, że Wam się to podoba, no i będę częściej i chętniej nagrywać na pewno tego typu odcinki. Także przechodzę do pokazywania pierwszych rzeczy. Za niedługo zima, a to oznacza, że na dworze jest strasznie zimno, a ja jestem strasznym zmarzluchem, dlatego w mojej szafie nie dałabym rady wytrzymać bez ciepłych swetrów. Zaopatrzyłam się ostatnio w lumpeksie w taki oto kardigan, który jest wykonany z dość takiej, jakby bym powiedziała, średniej grubości włóczki, ale jest na tyle ciepły, że śmigam w nim praktycznie cały czas, czy to po domu, czy po dworze, jakby narzucam to po prostu na siebie, na zwykłą koszulkę. Tutaj mam akurat body ze Stradivariusa w rozmiarze S, które kupiłam w lumpeksie za około trzy złote. No i tak idę do pracy na przykład i jest mi wtedy strasznie ciepło. Nie zależy mi na tym, żeby ładnie wyglądać, bo ustalmy, kto chce ładnie wyglądać w zimę, ale dla mnie zamiast ładnego wyglądu <laughs> bardziej liczy się ciepło. Dlatego właśnie taki kardigan, który kupiłam za około siedem złotych, bo kupiłam go w ostatni dzień w lumpeksie w Warszawie. Niestety tutaj ceny są o wiele większe niż w Rybniku. Kto oglądał ten, wie, że tam kupowałam rzeczy za złotówkę. Jest strasznie ciepły i po prostu go uwielbiam. Na tą porę jest wręcz idealny. Do tego często popylam sobie w takich oto zwykłych jeansach z dziurami. Je zakupiłam również w ostatni dzień w lumpeksie i dałam za nie około sześć złotych. Taka stylizacja to koszt łączny około szesnastu złotych. Mamy zwykłą, fajną, luźną stylizację, w której można chodzić sobie przez całą jesień. Wygląda się w miarę fajnie, a na pewno jest bardzo ciepło. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda zestawione razem.
So casually keep diving into concrete. So bittersweet, huh?
Jak już mowa o ciepłych swetrach, to zatrzymajmy się przy nich na chwilę. W lumpeksie jest ich naprawdę od groma. Od jakichś śmiesznych sweterków świątecznych. O, dajcie znać, może chcecie taki odcinek z jakimiś śmiesznymi swetrami z lumpeksów. No więc od jakichś ciepłych, śmiesznych swetrów po zwykłe takie basicowe swetry, które wystarczy założyć do jeansów, żeby już wyglądać dobrze i żeby było nam ciepło. I taki też mam w swojej szafie. Jest to zwykły szary sweter, jest w rozmiarze L, dałam za niego około pięć sześć złotych, bo też go kupiłam w ostatni dzień i muszę Wam powiedzieć, że go po prostu uwielbiam. Za każdym razem jak oglądam sobie wieczorem jakiś serial albo siedzę przed filmem, to go zakładam. To jest jeden, jedyny sweter, który przyniosłam, bo stwierdziłam, że pokazywanie swetrów byłoby nudne, ale postanowiłam, że pokażę Wam może nie sweter, taki swetero bluzę bym to nazwała, którą udało mi się dorwać w lumpeksie za złotówkę. Osoby, które oglądały moje stare haule lumpeksowe, mogą już kojarzyć ten sweterko bluzę. Ja mimo wszystko chciałam się tym pochwalić, ponieważ jest to bluza z Wranglera po metce, która jest żółta. Widać, że ten sweter nie jest pierwszej świeżości, aczkolwiek mnie to wcale w żaden sposób nie przeraziło. Stwierdziłam, że mm, fajna bluza, czerwona, chętnie sobie kupię, szczególnie że Wrangler jest dość dobrą marką. I gdy pokazałam go na swoim starym haulu lumpeksowym, dostałam w komentarzach wiele odpowiedzi, że jest to unikatowa bluza z tysiąc dziewięćset któregoś tam roku i jest teraz bardzo dużo warta, ponieważ ponoć te bluzy, które mają tam ponad dwadzieścia trzydzieści lat, chodzą na internecie za tysiąc złotych w górę. Udało mi się znaleźć bluzę, za którą dałam złotówkę i teoretycznie jakbym chciała ją sprzedać, to mogłabym to zrobić za ponad tysiąc złotych. Kto kupuje takie bluzy za tysiąc złotych? Wystawić na O L X-ie?
No.
Nie, może jeszcze trochę w niej pochodzę i jeżeli mi się znudzi, to może ją wystawię. Na ten moment jestem z tego zakupu bardzo zadowolona. Zima oznacza też wiele imprez, wiele wystawnych kolacji, na które trzeba ładnie się ubrać. Na przykład Boże Narodzenie, pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt albo Sylwester. W naszej szafie na pewno nie może zabraknąć sukienek lub ewentualnie garniturów, jeżeli jesteście facetami. Mam taką oto bardzo ładną, obcisłą sukienkę z H and M-u, za którą w lumpeksie dałam około trzech trzydziestu, bo była na wagę, a ona jest strasznie leciutka, dlatego była mega tania i gdy ją zobaczyłam, stwierdziłam, że łoho, musi ona znaleźć się w mojej szafie, ponieważ takich basiców nigdy za mało. Warto zawsze mieć w swojej szafie coś takiego w jednym kolorze. Tak naprawdę jest to taka zwykła czarna sukienka, którą można założyć przy okazji każdej wystawnej kolacji lub wyjścia. Udało mi się też w lumpeksie wyrwać taki skórzany płaszcz, skórzaną kurtkę. Trudno określić mi, czym dokładnie jest. Jest to kurtka wykonana z prawdziwej skóry. Gdy tylko ją zobaczyłam, stwierdziłam, że muszę ją mieć. Jeżeli śledzicie obecne trendy, wiecie, że tego typu kurtki są bardzo na topie, bardzo na czasie i w sklepach potrafią osiągać nawet ceny od tysiąca złotych wzwyż. Ewentualnie w sieciówkach możecie dorwać tego typu płaszcze za sześćset złotych. Ja natomiast kupiłam swoją za sześćdziesiąt złotych. I tak to było strasznie dużo jak dla mnie na rzecz w lumpeksie. Kiedy tylko ją znalazłam, zadałam pytanie na swoim Instagramie, czy ją kupować, czy nie, bo trochę szkoda było mi tych sześćdziesięciu złotych, ale większość osób zadecydowała, że tak, więc tak oto znalazła się ona w mojej szafie i nie narzekam, ponieważ wydaje mi się, że był to bardzo dobry zakup. Jedyne co, to strasznie śmierdziała przez pierwsze dwa miesiące. Wyprałam ją ręcznie, I musiałam ją trzymać na balkonie, żeby zwietrzała. Jeżeli macie jakieś swoje sposoby na to, żeby wyzbyć się zapachu lumpeksu z skórzanych rzeczy, to proszę dajcie mi znać, żebym następnym razem nie musiała się tak z tym męczyć. Wypadałoby zadbać o dodatki. Znalazłam w lumpeksie taką oto kopertówkę czarną z złotym zamknięciem. Kosztowała mnie ona około dziesięć złotych. Jest jeden mały szkopuł, a mianowicie kiedy ją kupiłam, ona miała taki czarny skórzany pasek, dosłownie takiej wielkości, który strasznie mi się nie podobał, dlatego postanowiłam go uciąć i w pasmanterii zakupiłam za około piętnaście złotych złoty łańcuch. Takim sposobem za około dwadzieścia pięć złotych uzyskałam bardzo ładną kopertówkę, która idealnie nadaje się do większych wyjść, kiedy trzeba coś schować. Jest pojemna, bardzo pojemna. Mam jeszcze takie buty. Ja wiem, że wiele osób jest przeciwnikami kupowania butów w lumpeksie, ponieważ można zarazić się wieloma chorobami. Aczkolwiek ja wychodzę z założenia, że jeżeli takie obuwie się odkazi, użyje się specjalnych detergentów, wcale nie jest to gorsze niż na przykład to, że kupujecie buty, które przymierzało tysiąc osób w sklepie i od tych i od tych można się zarazić. Użyłam po prostu specjalnych środków do odkażania i bez żadnego problemu chodzę w tych butach. Oczywiście nigdy na gołą stopę, tylko zawsze zakładam jakąś rajstopę albo grubszą skarpetkę. Te buty udało mi się dorwać w lumpeksie za około czternaście złotych. Są one z H and M oryginalnie i są w rozmiarze trzydzieści osiem z tego co kojarzę. Cena tej stylizacji nie przekroczyła stu dziesięciu złotych. Gdyby nie liczyć tego paska, który dodałam do torebki, to zamknęlibyśmy się na spokojnie w stu złotych. Wydaje mi się, że lumpeks jest fajnym miejscem, żeby ubrać się na takie eleganckie wyjście od stóp do głów za cenę chyba, na którą może sobie pozwolić większość z nas.
You made us work, I made us worse. We fell apart a thousand times, thousand times. You moved away, I'm here to stay. I wish I could go back in time, back in time.
Rzecz jasna w lumpeksie można znaleźć o wiele więcej innych różnych sukienek. Ja kupiłam tą sukienkę z myślą o na przykład Sylwestrze albo jakimś karnawale. Kosztowała ona około sześć złotych, bo również kupiłam ją w ten najtańszy dzień. No warto było ją po prostu kupić i mieć w swojej szafie, nawet gdyby miała mi posłużyć tylko na jedno wyjście. Następnie mam taką sukienkę, która która jest tego typu ubraniem, który można albo kochać, albo nienawidzić. Jest to taka oto sukienka z lekko marszczonymi rękawami w taki wzór przypominający malutką szachownicę. Stwierdziłam, że będzie bardzo ładnie wyglądać z wysokimi kozaczkami do właśnie tej takiej kurtki skórzanej. Natomiast jest jeden mały problem. Kiedy ją kupowałam, a kosztowała trzy złote i już wiem dlaczego. Okazało się, po przyjściu do domu, że ma gumę do żucia przylepioną z tyłu. Nie mam pomysłu, jak się tego pozbyć. Jeżeli znacie jakieś patenty na to, jak usunąć gumę, piszcie mi proszę w komentarzach, ponieważ jest bardzo szkoda mi tej sukienki. Miałam nadzieję, że ubiorę ją właśnie na Boże Narodzenie, natomiast na ten moment no nie nadaje się do użytku. Nie wiem, z jakiej ona jest marki, ponieważ ktoś uciął metkę. Na razie wisi w mojej szafie, zobaczymy, jakie będą jej dalsze losy. Następna sukienka jest to taka zwykła, już czarna sukienka wykonana z ala koronki. Pochodzi ona z Zary i jest w rozmiarze L. I kiedy kupowałam tą sukienkę, była ona z oryginalnymi metkami, dlatego zapłaciłam za nią dwadzieścia złotych. Uznałam, że jest to taki typowy basic, który można założyć na przykład na chrzciny albo na roczek swojego kuzyna. Jest ona nieco na mnie za duża, no ale wystarczy jakiś fajny pasek i już tak nie odstaje. Warto mieć takie coś w swojej szafie i jak mówię, w lumpeksie jest tego multum. Udało mi się w lumpeksie również wyhaczyć takie oto zwykłe białe szpilki marki, która ma takie logo. W kształcie koła, w środku jest trójkąt i jest M. Jest to chyba marka Missguided. Nie wiem, jak się <laughs> wymawia nazwę tej marki, nie szkalujcie mnie w komentarzach. Akurat w lumpeksie często widzę rzeczy z tego sklepu, więc jest to chyba dość popularna sieciówka w Stanach. Moje buty są w rozmiarze trzydzieści dziewięć i nie wiem, ile dokładnie za nie zapłaciłam, ponieważ pochodzą one z odcinka, która z nas ubierze się lepiej, lumpeks versus sieciówka, czy jakoś tak, który nagrywałam kiedyś z Karoliną. Myślę, że ich koszt to około piętnaście złotych. Są trochę brudne, bo jeszcze nie miałam okazji ani razu ich założyć, więc dopiero będą szły do czyszczenia. Jest to taka zwykła, ołówkowa, czarna spódnica z paskiem, którą kupiłam w lumpeksie na Śląsku, a jak wiadomo, śląskie lumpeksy wymiatają i są najtańsze. Dałam za nią około pięć złotych i jest ona cudowna pod tym względem, że jest taka idealna, czy to na spotkanie o pracę, czy na jakieś eleganckie wyjście. Ta spódnica pochodzi z marki Marella. Kiedy wygooglałam sobie spódnice wychodzące od tej bodajże projektantki, to chodzą one za około tysiąc złotych, w sensie od ośmiuset w górę, dlatego zrobiłam takie wow, ja to jestem królową lumpeksów. A tak serio to dość często ją zakładam, jest jedną z moich ulubionych spódnic, ponieważ sięga mi do kolana, nigdy nic z niej nie wystaje, jest bardzo wygodna, już jak za pięć złotych wydaje mi się, że no była warta tej ceny. I ostatnią rzeczą, taka oto kurtka. Jest to ramoneska, którą pokazuję dlatego, ponieważ jest straszny szał na ramoneski. I chciałam Wam powiedzieć, że w lumpeksach jest takich ramonesek strasznie dużo. I jeżeli nie chcecie przepłacać, to możecie kupić sobie taką oto kurtkę za cenę około dwunastu złotych. Nie kłamię, mówię to z ręką na sercu. Ja już znalazłam trzy takie Natomiast no kupiłam jedną, bo po co mi trzy białe ramoneski. Miałam tą kurtkę ubraną podczas odcinka, w którym Karol ubierał mnie w lumpeksie, więc jeżeli chcecie, możecie wejść na ten odcinek i zobaczyć, jak w niej wyglądałam. Co, i to będzie ostatnia rzecz w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Chciałabym Wam pokazać naprawdę więcej ubrań, ale nie chcę, żeby ten odcinek trwał pół godziny, ponieważ nikt raczej tyle by go nie oglądał. Więc jeżeli chcecie, to dajcie mi po prostu znać w komentarzach i łapkami w górę, że seria Wam się podoba. Wtedy ja wypakuję te rzeczy, które są tam schowane i pokażę Wam przy następnej okazji. No cóż, ja się z Wami żegnam. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia i cześć!